Dobry, chciałbym przedstawić moje wyniki po zjedzeniu chleba razowego z dobrej piekarni od pana Andrzeja z Bakunowego Chlebka. Tam mieliśmy już testy na chlebie gryczanym i żytnim. Gryczany wyszedł super. Żytni no średnio, trzeba było tutaj kombinację uskuteczniać z wcześniejszym jedzeniem błonnika. A chleb razowy zrobiłem test na trzy sposoby. Pierwszy to zjadłem go z pastą twarogową i tuńczykiem, drugi z twarogiem i masłem orzechowym bez cukru, a trzeci z jajecznicą. Co się dzieje? Zobaczcie na te trzy wyniki po kolei. Jest naprawdę świetnie, praktycznie tak jak z chlebem gryczanym. Plus dwadzieścia, plus dwadzieścia dwa to jest ten średni skok przy mojej tutaj osobie, a ja nie jestem chory na cukrzycę, więc o tym trzeba pamiętać. Ale to jest naprawdę świetny wynik. Szukam tego rozwiązania, aby nie pozbywać się tego chleba w diecie, bo no, chleb na twarogu i mące migdałowej albo lnianej to jest dla mnie słaby pomysł i nie smakuje po prostu. Chleb razowy od pana Andrzeja to mąka orkiszowa razowa, słonecznik, siemię lniane, dynia, czarnuszka i wypiekany jest w formie posypane słonecznikiem i naprawdę smakuje jak prawdziwy razowiec, więc jeśli już mam polecać, to faktycznie razowiec, ale nie z Biedronki, nie z Lidla i innych takich tam supermarketów, ale z dobrej piekarni, albo zgłoście się do pana Andrzeja. E, chyba z tego co wiem, to też wysyłkowo prowadzi sprzedać, zamrozić na jakiś czas parę foremek i będzie git.